Testowany akumulatorowy klucz udarowy Högert Technik HT2E200 to mocne, kompaktowe i ergonomiczne urządzenie zasilane prądem stałym o napięciu 20 V i generujące maksymalny moment 400 Nm. Wyposażono je w silnik bezszczotkowy oraz kowadełkowy mechanizm udarowy. W kluczu zastosowano rozbudowaną elektronikę sterującą. Mamy między innymi trzy biegi elektroniczne wybierane przełącznikiem i panel sterujący z trzema diodami LED informującymi o ustawionym położeniu. Szybkością pracy na prawych i lewych obrotach można też płynnie sterować włącznikiem spustowym. Zaś dokładny montaż umożliwia szybki hamulec wrzeciona działający podczas obrotów prawych, jak i lewych. Jest też dioda LED do oświetlenia miejsca pracy, która krótkimi mrugnięciami powiadamia o rozładowaniu akumulatora, problemach z jego prawidłowym działaniem i przegrzaniu ogniw litowo-jonowych. Z kolei nasadki udarowe i adaptery pośredniczące sprawnie zamocujemy w zabieraku kwadratowym 1/2 cala mającym pierścień zabezpieczający i otwór na bolec blokujący akcesoria. Klucz udarowy Högert Technik HT2E200 zasilany jest 2-amperogodzinnymi akumulatorami umożliwiającymi wydajną pracę. Wyposażono je we wskaźnik poziomu naładowania. Stosując dwa takie akumulatory możemy pracować w sposób ciągły. Testy rozpoczęliśmy od błyskawicznie wykonanego demontażu śruby mocującej koło ciągnika. Równie błyskawicznie zdemontowaliśmy śrubę M12. Próby montażu zaczęliśmy od delikatnej operacji wkręcenia śruby M8. Następnie w równą sekundę zamocowaliśmy śrubę M12. Testy wkręcania twardego zakończyliśmy sprawnym montażem śruby do koła ciągnika. W szóstej próbie zamontowaliśmy specjalny wkręt do betonu. Potem w szybkim tempie zamontowaliśmy w belce sosnowej śrubę 6 na 160 mm. Testy zakończyliśmy sprawnym montażem w belce sosnowej śruby ciesielskiej 10 na 200 mm. Redakcyjne testy akumulatorowego klucza udarowego Högert Technik HT2E200 pokazały, że elektronarzędziem tym wykonamy bardzo szybko i sprawnie szeroką gamę prac. Od montażu oraz demontażu mechanicznego przez budowlany do zastosowań ciesielskich.